Poznajcie naszą rolniczkę Agnieszkę. Agnieszkę na Mazury ściągnęły konie. Swoje miejsce znalazła we wsi Krzywe, nad pięknym jeziorem o tej samej nazwie. Mieszka tu już ponad 10 lat. Prowadzi gospodarstwo rolne, w którym hoduje krowy i konie. W swoim gospodarstwie ma krowy rasy Jersey. Konie są różnej rasy i różnych maści. Służą do jazdy, jazdy wierzchem, do zaprzęgów i do hodowli. Startują też w zawodach jeździeckich. Od krów rasy Jersey pozyskuje przepyszne mleko, z którego produkuje sery, twaróg, śmietanę i masło. Sympatyczne jerseyki karmi naturalnie, trawą i sianem, bez dodatku kiszonki. Dlatego mleko od jej krów jest tak pięknie pachnące trawą i ziołami.